Kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu gramy w BrawlStars. Bez dłuższego gadania zaczynajmy. Dobra, jesteśmy w BrawlStars. Odbierzmy sobie nowe wydarzenia. Czemu po 5 żetonów to się zmieniło? Kurde, nawet nie wiedziałem, dobra. Dobra, to sobie weźmiemy. Ja bym nie kupywał tych megaboxów. Może nawet mnie nie stać, ale bym tego nie kupował, moim zdaniem się nie opłaca. Uuu. Dobra, nie kupiłem tego, nie stać mnie. Niestety. Dobra, lecimy zadymiarze. Wykonamy sobie dzisiaj troszeczkę misyjek. Ulepszamy sobie Carla. Poco. Ja jak mogę kogoś ulepszyć, to zaraz kogoś ulepszam, a szelkę to w sumie z chęcią ulepszę. O, już gadżet mogę do niej mieć. Fajnie. Ja zawsze szelkę ulepszam. Gdyż iż ponieważ to jest jedna z moich ulubionych postaci w ogóle. Dobra. Weźmy sobie misyjki. Gram duoska. Musimy wykonać te zadanka. Snowbottle. Snowbottle. Ta mapka jest ok, jeszcze, bo jeszcze dzisiaj w BrawlStars nie grałem. No już moja szelka prawie bije 2 kafle jednym shotem. Ósma mocy będzie zbijała skrzynkę na 3 strzały, ale te skrzynki nie mają tylko 6000, więc spoko. Blackfish. Ale kolcik wie, że lecę do ciebie pomóc. Dobra, leży parówczak. Dobra, dawaj ci tunitę, dawaj tunitę, dawaj. Uciekaj, wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się. Jakie szczęście. Uciekaj, uciekajmy. Dobra. Kolcik mnie goni, ale nie da rady mnie dogonić. Dobra, mój kolcik się pojawił za jedną sekundę. Dobra. Nie dasz rady, kolcie, wracaj. Umrzesz. Przestań. To nie może wyjść. Pomyślnie. O, szlak. No nie może się udać. Żyję. A jestem na shota. No i co z tego? Ale so close to było, kurde mać.
No chodź. O nie! Dobra. Brawo. Kurde, no. Porobiłem. Porobiłem teraz ich. <laughs> Porobiłem. <laughs> Kurde mać. Kolcik od razu zagraj ponownie kliknął, <laughs> tylko mu się wyświetliło. XD. Dobra, lecimy. I znowu mam jakieś lagi. To jest chamstwo w państwie, kurde mać. Dobra, bierzemy tu skrzyneczkę. Denis Damia. Nie wiem, kto to jest. <laughs> Nie chcę chyba wiedzieć. Lecimy. Bijecie. Zobaczysz. Dorwałem cię. No bierz tego Power Cubesa. Nie ma ciasiu. Aj, kurde. Zmarnowałem ultę, bo Lomego chciałem pomóc. No co? Aj, kurde. Dobra, leży. Ha, ha, ha. Hello, Jackie. Jackie. Dobra, wyjaśnione tych, kurde mać tam. Co będziemy się szczypać z nimi? Nie ma co się z nimi szczypać. Trzeba brać ich, kurde mać. No chodź, no chodź, no chodź. Elo, kurde mać. No. Nie. Czemu idziesz, typie, umierać ciągle? Nie zabije mnie, jest za słaby. O ja cię. Coś mi nie wyszło. <laughs> Easy peasy lemoniada, kurde mać. No. Zadanko jedno wykonane. Jeszcze raz grasz, typie? Wyszedł. Dobra, jeszcze jeden winek się przyda. Czyli co najmniej trzecie, drugie? Nie pamiętam. Dawno się nie grało. O ja cię, dobra. Chciałbym mieć pana P.
Kurde, no. Lecimy. Fajnie, że na początku. Szkoda, że na początku się laguje, ale potem już. No, jakim cudem, no. O, dobra. Potem się już nie laguje, to spoko, bo mogę normalnie grać. Jak pros. Ale ta, musicie przyznać, że ta akcja na początku to była sztos. Sztosik to był. Zostaw mego bulka. Buleczka mego. Wypad. Dobra, zaraz umrę. Ho, double kill? A, on miał double kill, one shot, double. One shot to kill. Coś się nie pykło. Sorki. Dobra, wyjaśnię ich, kurde. Mam wrażenie, że wygraną mamy w kieszeni. Dubi, dubi, duba. <laughs> Easy peasy lemoniada. Tu, tu, tu. Kurde, trochę głośno jest. Wyjście. Dwie misyjki wykonane. Kolejne wydarzenie mamy. Kolejne dwa. Oho. I mamy Big Boxa. No to zobaczmy, co się w nim kryje. Tadam, tadam, tadam. Czy będzie blikało? Czy będzie blikać? Aj, kurde, nie ma nic. Słabo. Szkoda. Dobra, lecimy. Ulepszyć sobie to. O. Czyk, czyk. Misyjki wszystkie mam wykonane. To zagramy sobie jeszcze raz. Albo z dwa. Żeby pobijać puchy. Najwięcej pucharów. Kim jeszcze nie graliśmy? Nie graliśmy Karlem ani Jessie. To zagram sobie Jessie, a potem Karlem i będziemy kończyli ten odcinek. Krótki, bo nie krótki, ale bo misji nie ma. Jakby były jeszcze misje, byśmy mogli jeszcze trochę pograć. Gdzie ty idziesz? Gdzie Jessie? Ja cię sunę. To nie wróży za dobrze chyba. Przeciwna Jessie jeszcze. Kurde mać, ale zabrałam dwa power cubesy. Dla nich. Mój typek nie żyje.
Wracaj! Dawaj! Ale to było, kurde, wszystko robi się so close, nie? To wszystko jest so close. Dobra, leży. <laughs> Ale szybka rundka. Znaczy się nie skończyła, ale ogólnie szybko to wielkie starcie się zrobiło. Dobra, 11 power cubesów. Pyk, masz, pyk. O. Moje działko jego zabije. <laughs> Haha, XD. Dobra, leży. Easy peasy lemoniada, kuło, panie. Kurczę, no. I cyk. I teraz gramy. Co ja klikam? Gramy teraz Karlem. Lecimy. Fiancy is night games. Dobra, lecimy. Każda drużyna przeciwna. Dobra. Lecimy. Gramy z Penką. Dobra. Idziemy po tamte skrzynki. Ty co zbierz, żeby... Dobra, gites. 67 power cube'ów naszych spółkości. Dobra, on leży. Nie dasz rady. Uciekaj. A żebym rzucił? O, weź go zabij. No. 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 Na pełnej kła. Ej, no to była jeszcze szybsza rundka, kurde. To było, to stanie szybciutkie straszliwie. Dobra, gramy. A myślałam, że będzie jeszcze raz chciał grać. A to nie. Dobra, jeszcze raz zagramy, bo to szybko poszło. Te szybkie dwie rundeczki były. Aż to to. McDonald's się odzywa. No. Czy ja tego maka potrzebuję? Nie no, do życia. Jak najbardziej. Chociaż ważę mało. Dobra, lecimy. Robimy. Zabijemy. A, bo w perna, kurde mać. Co ja będę się szczypać z nimi? Cyk i cyk i cyk. Jeszcze kręcimy się. Dobra, leżą wszyscy. Pyk. Będę się z nimi szczypał. Masz. Jezu, nie.
Pipi popucek! Leżeć! Świno, świnio. Proszę przestać. Proszę przestać. To się nie opłacało. A tak, kurde. No i gites. To jest szybkie strasznie, no. Nie ma sensu. Dobra, jeszcze raz. Teraz zagramy Barleykiem. Barleyem. Stulejką. Barley, Barley, Barley. Jest kinkiem. Lecimy. O! Dobra. <laughs> Another round. Tu, tu, tu. Pyk, pyk. Oj, żebym zmarnował rzut jeden. Leżeć. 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 To też się zapowiada jakaś szybka rundka. Tylko Frank jest. Bombardowanie! Dobra, atak! Olku zbombardował tamten Barley. Ja jestem najlepszym Barleyem na świecie, nie wiem, czy wiecie. Ale mnie pokonał. Dobra, Anita, dobra, Anita, wal, bierz te power cube'y. Dasz radę, ale biegnij do swego miśka. Ale nobek, ja cię sunę. Grać nie umie. O Jezu, dobra, jeszcze raz zagram. Bo grać ona nie umie, może się w końcu nauczy. Jak to jest być prosem. <laughs> Ale ten kolcik no mnie zjechał. Cyk, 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 cyk. Pyk, leżeć i leżeć i leżeć. Co mnie? Kurde, atakujesz. Chcesz dostać? Dobra, bierz to, bierz to, bierz to! Żeby nam tego nie zabrali. Ebe, ebe. Dobra, atak! Atak! No zniszcz się! Ale mnie denerwuje ten... Coś tam jest chyba. Takie miałem wrażenie. Leżeć tam. Nie kwicz. XD. Dobra, leżą.
No nie gadam, że kolcik. Ej, lag mam! Nie wierzę! Żeby pan lag mnie pokonał. Ja cię chwycę. Ja cię chwycę. Dobra, świca. Dobra, koniec. Dobra, to ja się z wami żegnam. Siemson.